No jak to przy, bywa przy wyścigach pięćdziesięciometrowych, jest tu trochę loterii, trochę trzeba mieć szczęścia. No wiadomo, umiejętności i, i wytrenowanie trzeba posiadać, ale tu trzeba wszystko zrobić na sto procent i, i muszę to przeanalizować, popatrzeć, jeszcze nie miałem czasu na taką większą, bardziej szczegółową analizę tego wyścigu, ale gdzieś mi się wydaje, że został na starcie, później tak nadrobił i, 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 i szczęście, że był czwarty. Szczęście i nieszczęście generalnie, no bo wiadomo, to czwarte najgorsze miejsce się mówi, ale mówię Ksaweremu czwarte to nie piąte. Więc jest cały czas w czołówce światowej, jako pierwszy zawodnik z Europy, bo, bo Chińczycy i dwóch Amerykanów przed nim, więc to nie był zły wyścig. Może troszeczkę jest za duża frekwencja w stosunku do ekonomiki pływania, jeśli chodzi o długość kroku. No ale to ciężko przełożyć jest na wyścig pięćdziesięciometrowy, bo ciężko zawodnikowi sobie uświadomić, jak ja mam wolniej machać rękami i szybciej płynąć. I ta pięćdziesiątka dlatego jest trudna. W setce jest to trochę łatwiej, bo są mniejsze prędkości, ale analizowałem wyścig pięćdziesięciometrowy i setkę, gdy zaczynał z tym bardzo szybkim czasem na rekord świata, to czas był niewiele gorszy, a frekwencja była dużo niższa, więc w tą stronę będziemy szli, więc wnioski wyciągnięte. Mam nadzieję, że na najważniejszą imprezę globu uda nam się jakoś niespodziankę może przygotować, bo pokazał, że stać go na duże pływanie. Jak to w sporcie? Niektórzy bardzo fajnie, niektórzy bardzo wybitnie, niektórym troszkę słabiej poszło. No wiadomo, ciężko przygotować dwunastoosobową ekipę, różne style, różne dystanse, żeby wszyscy pływali na jak najwyższym poziomie. Jest to ciężki rok, niektórzy robią minima, żeby zrobić minima muszą niestety mocno potrenować. Tym lepszym zawodnikom, którzy mają lepsze życiówki, łatwiej, nie trzeba się tak, tak żyłować, żeby zrobić te, te życiówki. Podsumowując, zawsze robimy takie założenia. Wydaje mi się, że na plus zawsze można by było lepiej. Cieszy, że są życiówki, bo siedem życiówek zawodnicy tutaj ustanowili. Pobili pięć rekordów Polski seniorów, w tym, że Laura dwa razy biła ten sam dystans, Dominika Sztandera na sto i pięćdziesiąt stylem klasycznym i sztafeta cztery razy sto zmiennym dziewcząt się też ustanowiła rekord Polski, więc to cieszy, że nasi zawodnicy się rozwijają, pływają coraz szybciej. Mieliśmy dziewięć półfinałów, cztery finały, no jeden medal Krzysia Chmielewskiego na dwieście motylem z rewelacyjnym czasem, więc, więc jest, za, jest fajne zaplecze, jest potencjał. Działamy dalej. Wnioski wyciągamy. Oczywiście, że są, już mamy, mamy, mamy przygotowania, mamy to wszystko poukładane pod Paryż. Jeśli chodzi o, o końcówkę roku, to część jeszcze się nie rozjeżdża do domu, bo jeszcze przed nami Uniwersjada i Mistrzostwa Europy U dwadzieścia trzy. Potem mają niespełna dziesięć dni wolnego i rozpoczynamy zgrupowaniem e, takim wstępnym, przygotowującym, trochę rozruchowym w górach, w Zakopanem, w Cosie. E, dziesięciodniowy obóz, dwa dni przerwy i wyjeżdżamy e, na Teneryfę. Potem troszeczkę posiedzimy w Polsce, trochę, niespełna niecały miesiąc i, i, i obóz wysokogórski. Jeszcze dokładnie nie wiemy gdzie, ale prawdopodobnie Sierra Nevada.